Krótko. Jeśli mnie słychać, to będę starał się mówić w miarę głośno. E, to, tak? Nie ma, nie ma takiego słowa i takiej myśli ludzkiej, która to może ogarnąć w pełni. Nie, nie ma chyba, chyba nie ma tak, żeby, żeby sobie wyjaśnić raz na zawsze, na czym ta tajemnica polega. I czy, czy za tym progiem, za tym progiem, za tym kresem jest dalej coś, czy nie. My tego nie wiemy. My tego nie wiemy. To jest tajemnica. I, yy, i tyle, ile ludzkiego życia i, i to tyle wersji, tyle sposobów yy, wyjaśnienia ich. Ja bym się pod każdym słowem w tej sztuce podpisał, chociaż one niosą ze sobą zupełnie inne, inne sens. E, e, jeśli, jeśli bym, e, jeśli bym jednak stało za tym coś trwałego, za tym, za tym paradoksalną relacją, sposobem bezradnym upo, po, potyczki z tą śmiercią, za tym, jeśli za tym coś stoi yy, trwałego, to taka, to taka myśl, żeby, żeby, żeby nas, żeby nasłuchiwać, to znaczy, żeby nie, żeby nie, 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 nie złorzeczyć, nie, nie, nie tupać nogami, zdobyć się na taki wysiłek, żeby, żeby te, te tajemnice, jak mówię, no, nasycić, na, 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 e, nie odpowiadać za nikogo. Nie odpowiadać za nikogo. Nie, nie być, nie być takim, ta, ta, takim zespołem, który mówi ludziom, jak ma być, jak to jest, a raczej, a raczej żeby nakłonić ludzi do nadstawienia ucha. Nadstawienia ucha. Anna Dymna mówi, ten kto mówi, że wie, to nie wie. Tyle, tyle ile ludzi na scenie, tyle relacji, tyle, tyle postaw. Każda ma sens, każda jest uprawniona. Teatr nie jest od, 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 od mówienia, jak jest. Teatr jest od, tak mi się wydaje, od odsłaniania rzeczy niewidzialnych, od, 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 od otwierania, ale nie od zamykania.
Ale też jest...
I że to jest zawarte w paradoksie gdzieś. Księgę Koheleta znam od początku do końca i to, to jest dziś lektura dla mnie obowiązkowa.
Mogę? Myślę, że nie jest od zasłaniania, ale też jest, to wiemy wszyscy, jakimś lustrem, w którym się przeglądamy. Wszyscy. Nie wiem, czy to, co powiem, będzie interesujące. Nie chciałbym, żeby to było czytane jako takie obiektywne oglądanie tego, co się zdarzyło tutaj na tej scenie. Chcę mówić od siebie i, i powiedzieć to, że, że dla mnie to jest oczywiście rzecz o przemijaniu, o odchodzeniu i o ludzkiej niezgodzie na to. A w tle cały czas mam świadomość listów Ioneschi, które pisał do wybitnych filozofów, pisał do papieża, gdzie pytał, czy jest możliwe odwrócenie kolei rzeczy, czy nie powinno być tak, że człowiek rodzi się jako starzec zmęczony życiem, a kończy życie jako niemowlę nieświadome swojej sytuacji i w ten sposób odchodzi. To, to była jego niezgoda na, na przemijanie, tak myślę sobie. Ale chcę powiedzieć o przedstawieniu to, że to oczywiście wielkie, znakomite przedstawienie, które bardzo mnie poruszyło, ale też, ale też myślę, że ono zawiera pewną skazę, która na długo wyłącza mnie jakby z obecności tej teatralnej gry. Bo oto mamy na scenie taką opozycję, bo z jednej strony królowa Małgorzata, z drugiej strony król. I ja w środku, gdzie muszę się jakby opowiadać po jednej bądź po drugiej stronie w tym oglądaniu życia i przemijania. I teraz jest tak, że pan, panie Piotrze, jakby po, polecił y, y, panu Treli, aby grał w taki sposób, który mnie wytrąca z tego uczestnictwa, bo to, to co jest w roli króla żartem, pan Trela traktuje jeszcze żartem, czyli to jest jakby żart z żartu. I to jest w opozycji do tego, co robi pani Anna Polony, kiedy gra serio swoją kwestię. Ja powinienem być, ja powinienem być w środku, skonsternowany, wybierać między jednym a drugim oglądaniem życia i przemijania. Dopiero ta ostatnia, przepiękna, niezwykła scena, prościutka, przywraca wedle mnie jakiś porządek, jakąś logikę i w pełni usprawiedliwia To wszystko, ale, ale, ale no musiałem powiedzieć o moim odczuciu, że, że po prostu byłem przez pewne partie jakby wyłączony, ponieważ toczyliście Państwo jakby grę na scenie, bez, bez mojej obecności w tym wszystkim, bez pytania. No to jednak tak jest, że, że, że muszę być elementem tej jedni teatralnej, jeżeli, jeżeli mam wyjść stąd jakby podniesiony i, i w pełni, że tak powiem, uposażony.
Odpowiesz, Piotrze, czy?
To trochę e, czy ja taki, znaczy nie wiem, czy ja miałem odpowiadać teraz, nie, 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 to my byliśmy fajni, to wszystko było, e, e, to, to są ra- racje, wrażenia, moglibyśmy rzeczywiście, powiedziałem tylko tyle, no, że, że wydaje się, że, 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 że król e, e, przez te różne tak stopnie, stadia gdzieś dochodzi do, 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 do kresu i do granicy i w dodatku to nie jest tak A, B, C, D, tylko miota się, robi krok w przód i, i wraca do tyłu. Jak mówiłem, to są różne relacje, różne postawy, różne myślenia, różne nawet teatry w tym, konwencje w tym, w tym zawarte.
Różne konwencje.
Raz tak, raz ten ma rację, raz tamten ma rację, raz ten... Słowem jest to jakaś taka debata, która, której intencją było rozpi- maksymalne rozpięcie tych racji, a nie rozstrzyganie, a nie, a nie, a nie poszukiwanie jedne, jednego,
Jednej słusznej odpowiedzi, prawda?
jed, jednego i tak i sposobu też, też wypowiedzi. A intencją reżysera jest nie tyle, nie tyle właśnie mówić, kto ma rację, co tylko napędzać, e, czynić te, te, te przeciwieństwa, czy te, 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 te paradoksy silniejszymi. Tak bym tylko to odpowiedział.
Dobry wieczór. Chciałam bardzo podziękować za przepiękne przedstawienie, za piękną opowieść o kotce. Taką, taki obrazek sceny tak w teatrze. Pięknie.
I, i, i dziękuję za te takie momenty takiego właśnie tych piosenek, tego odprężenia, że właśnie przyszliśmy do teatru nie tylko się tak zamartwiać i umrzeć tutaj razem z bohaterem, tylko właśnie no, cieszyć się życiem. I dziękuję za taki...
No i najpiękniejsze kawały, najśmieszniejsze powiada się w okolicznościach, wydawałoby się, zupełnie średnio niesprzyjających.
Ja wiem, ale tak, takie jest życie i, i dziękuję właśnie za taki troszkę takiego odprężenia na dzisiejszy wieczór. Bardzo dziękuję. A w ogóle to chciałam podziękować za cały festiwal, yy, że festiwal nabiera jakoś tak, jest doceniany przez, wydaje mi się, przez zaproszonych artystów, przez zaproszony teatr, że nie jest to jakiś, jakaś tam chałtura i wieczór, a tam się nie znają, to trzeba dla nich coś tam zagrać, tylko, y, tylko właśnie ten profesjonalizm, to piękno, bez względu na okoliczności i, i czuję się dzisiaj y, no, doceniona jako widz, że ktoś coś dla mnie zrobił. No, było pięknie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja tylko na koniec chciałem jedno pytanie do Państwa, poprzedzone króciutkim wstępem, bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że ta sztuka pochodzi chyba z sześćdziesiątego drugiego roku, a wydawałoby się, że to jest bardzo późny utwór Ionesci. Tymczasem on kilkadziesiąt lat jeszcze żył, jeszcze kilkadziesiąt lat tworzył. I pamiętam taką jego opowieść, że on jej, on jej nie pisał, on ją dyktował podobno. Że najpierw bardzo długo chorował, po czym wyzdrowiał, przez dziesięć dni pisał, znowu zachorował na dwa tygodnie i znowu pisał przez dziesięć dni. I mówił potem, że tak naprawdę ta sztuka jest sklejona z, dwu-, z dwóch niepasujących do siebie połówek. I ciekawi mnie, Piotrze, czy ty podczas pracy reżyserskiej znalazłeś ten moment przecięcia? Gdzie on może być?
Nie.
O.
Nie, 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 nie znalazłem. Nie, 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 to jest żart. Nie,
Po prawej stronie co?
nie, no przyznaję, nie, no traktowałem go jako, jako jakąś integralną wypowiedź.
Można. Mikrofon. Ja, może, ja, moja córka mówi, że ja dość głośno mówię, więc myślę, że wszyscy też usłyszą. Tutaj siedzi, uśmiecha się, może trochę wstydzi. Ja mam pytanie do pani Anny Dymnej, czy konkretnie właśnie pani w swojej pracy poza tutaj teatrem, czy pani odnosi się właśnie do tego, że czas mija, nas wszystkich to dotyczy i chce pani wziąć, być lepsza i pogodziła się z tym czasem, który mija i pomaga innym i zaszczepia to w innych swoją postawą, nie tylko na scenie. Czy zupełnie jest to tylko gra?